Andrzej Koziński, witam Państwa w studiu Telewizji Kujawy. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest ksiądz kanclerz Kurii Diecezjalnej we Włocławku, ksiądz Artur Niemira. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam pana redaktora, witam serdecznie naszych widzów.
Proszę księdza, ostatnimi czasy wielka rewolucja, można powiedzieć, w Kościele katolickim, również w diecezji włocławskiej. Dostajecie dużo maili, dużo zapytań, co z nabożeństwami, co z uroczystościami, a przede wszystkim rozpoczniemy od tematu niedzieli. Mamy okres Wielkiego Postu. Jesteśmy już po czwartej niedzieli, niedzieli Letare, czyli zbliżamy się, ta niedziela Letare, czyli półmetek Wielkiego Postu. Co dalej z tymi niedzielnymi mszami świętymi? Starsze osoby bardzo często nie posiadają mediów społecznościowych, nie mogą uczestniczyć w transmisjach, jakie są online. Jakie są zarządzenia kurii diecezjalnej?
Pan redaktor poruszył tutaj wiele wątków. Ja może zacznę od tego, że rzeczywiście sytuacja związana z epidemią koronawirusa jest dla wszystkich zupełnie nowym doświadczeniem, na które nikt z nas nie mógł się przygotować. To, co przeżywamy obecnie, gdy chodzi także o pewnego rodzaju zarządzenia, o swoistego rodzaju obostrzenia, rekomendacje, było miesiąc temu czy półtora miesiąca temu jeszcze nie do pomyślenia. Tymczasem jesteśmy w takiej rzeczywistości, jaką przeżywamy i idąc w ślad za zarządzeniami, rekomendacjami zarówno strony rządowej, ministra zdrowia, głównego inspektora sanitarnego, jak i też Prezydium Konferencji Episkopatu Polski, te warunki obecne są przenoszone w postaci różnych zarządzeń, rekomendacji także na życie parafialne, życie diecezjalne. I stąd jesteśmy właśnie w takiej sytuacji, o którą Pan pyta, czyli niedzielę. Niedziele, które dla chrześcijanina są dniami świątecznymi, niezależnie od Wielkiego Postu czy Wielkanocy. Każda niedziela jest małą Wielkanocą, bo jest dniem, w którym chrześcijanin przeżywa zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. I oczywiście Eucharystia, Komunia Święta to jest istota przeżywania niedzieli. Móc słuchać Słowa Bożego, brać udział we mszy świętej, karmić się ciałem Chrystusa. Dla osoby wierzącej jest to, można powiedzieć, skarb największy i, jak mówimy, pokarm dający życie. I teraz w tej sytuacji, która się stworzyła, pojawiła się rekomendacja, aby zachęcić nas wszystkich do pozostania w domach. Dlaczego? No, ze względu na pewne dobro wyższe. Wynika to z przykazania miłości bliźniego, siebie samego.
Chodzi o nasze zdrowie, o nasze życie, o zdrowie i życie naszych bliskich, tych ludzi, z którymi możemy się spotkać i których nawet nie wiedząc moglibyśmy zarazić, czy narazić siebie, a później tego wirusa przenieść. Ksiądz biskup Wiesław Mering, tak jak wielu biskupów w Polsce, wydało dekret, dyspensę, według której, na mocy której osoby, które chorują, osoby starsze, osoby narażone, osoby, które odczuwają pewien lęk związany z koronawirusem, mogą pozostać w niedzielę w domach i śledzić za pomocą środków, czy za pośrednictwem środków masowego przekazu msze święte, uczestniczyć w nich tak, jakbyśmy byli w kościele. Zachęcamy za każdym razem do skorzystania z tej dyspensy. Ona jest udzielona jak na razie do najbliższej niedzieli włącznie, ale już wiadomo, że ksiądz biskup, tak jak pozostali biskupi w Polsce, wyda kolejną dyspensę do odwołania, dlatego że nie wiemy, jak długo ta obecna sytuacja potrwa. Ja wiem, że nie tylko dla ludzi starszych, także dla księży, dla ludzi wierzących w ogóle jest to sytuacja bardzo trudna. Nie zapomnę tego obrazu pierwszej niedzieli, kiedy po wprowadzeniu tej dyspensy, kiedy kościoły były po prostu puste, kilkanaście, dwadzieścia kilka osób na mszy świętej, to budziło pewien smutek, ale z drugiej strony i zrozumienie. Nie chcemy w żaden sposób narażać nikogo, chcemy to zdrowie i życie chronić i współpracować także w tym, aby pokonać wirusa i stąd ta nasza prośba, zachęta do skorzystania z dyspensy. Dodam tylko na koniec tej odpowiedzi, że oczywiście ludzie starsi pewnie mniej korzystają ze środków tych społecznościowych, ale na szczęście oferta różnego rodzaju telewizji, kanałów telewizyjnych, radiowych, co do mszy świętych, nabożeństw, nauk rekolekcyjnych jest tak bogata, że jak później statystyki pokazują, ludzie chętnie z tego korzystają i z dużym zrozumieniem. Bo co ciekawe, ta sytuacja zagrożenia, jakiegoś pozostania w domu, być może wyłączenia aktywności zewnętrznej i spojrzenia trochę we własne serce, we własne wnętrze, powoduje, że człowiek zaczyna myśleć nad swoim życiem, pytać się o wartości głębsze, o Pana Boga, o to, co w tym życiu tak naprawdę jest najistotniejsze. Mamy narodowe rekolekcje, Wielki Post, jakiego do tej pory nie przeżywaliśmy.
No na pewno. Proszę księdza, co z innym aspektem? Ludzie zostają w domach, oddają się modlitwie przez środki masowego przekazu. Tak jak ksiądz powiedział, jeżeli ktoś nie ma Facebooka, jeżeli ktoś nie posiada nawet internetu, może włączyć telewizor albo radio, posłuchać tej mszy świętej. Ale bardzo ważny aspekt, szczególnie dla starszych osób, które nas oglądają. Co z przystąpieniem do stołu pańskiego?
Tak. To znaczy ja może najpierw odniosę się do pierwszej części pytania. Nie tylko przez środki społecznego przekazu, nie tylko przez media społecznościowe, do czego oczywiście też zachęcamy, Uczestniczymy w modlitwach. Wraca pojęcie kościoła domowego, rodzina kościołem domowym. To znaczy, że mamy przecież wiele możliwości związanych z praktykowaniem naszej wiary i pogłębianiem naszej wiary. Lektura Pisma Świętego, modlitwa różańcowa, koronka do Bożego Miłosierdzia, innego rodzaju modlitwy. To wszystko jest nam dostępne także, kiedy jesteśmy w domach. Mi się tutaj przypomina sytuacja, kiedy byłem pierwszy raz w Kazachstanie, żeby zobaczyć i doświadczyć tego kościoła przez lata komunizmu mocno prześladowanego. Tam wiara została przeniesiona na następne pokolenia przez różaniec odmawiany w domach, w rodzinach. Nie było księży, nie było Eucharystii, nie było niczego, ale ludzie modlili się na różańcu. My zachęcamy zgodnie z apelem przewodniczącego Episkopatu Polski codziennie o 20:30 w rodzinach, księża w swoich kościołach do tej modlitwy różańcowej. My ją oczywiście na Facebooku diecezjalnym w ramach naszej diecezji także transmitujemy. A co z Komunią Świętą? Zachęcamy do przyjmowania tak zwanej komunii duchowej, czyli do takiego usposobienia serca w trakcie przeżywania mszy świętej, jakbyśmy pragnęli właśnie rzeczywiście karmić się Komunią Świętą, przyjąć ciało Pańskie w tych warunkach, w których nie możemy. Ta komunia duchowa to pragnienie serca, żeby przyjąć Chrystusa, jest na ten moment czymś, co daje nam także łaski. Oczywiście nasze kościoły pozostają otwarte, odprawiane są msze święte. Co więcej, w ostatnich zarządzeniach i rekomendacjach księdza biskupa Wiesława Meringa zachęcamy księży do tego, aby w ciągu niedzieli, także innych dni, dawali możliwość do przyjęcia Komunii Świętej ludziom, którzy uczestniczyli w transmisji mszy świętej przez telewizję, ale chcieliby przyjąć Komunię Świętą i przyszli na ten moment do kościoła tylko po to, żeby właśnie komunię przyjąć, żeby ciałem pańskim się karmić. Takie możliwości też dajemy, czyli to nie jest tak, że jesteśmy wykluczeni zupełnie z możliwości korzystania z sakramentów.
Proszę księdza, zbliżamy się wielkimi krokami do Niedzieli Palmowej, do Niedzieli Męki Pańskiej, następnie do Triduum Paschalnego. Dla tych, którzy uczestniczą bezpośrednio w liturgii Wielkiego Czwartku, w liturgii Wielkiego Piątku, przychodzi ta Wielka Sobota, czyli święcenie pokarmów. I znów co roku skupiska w kościele i znów co godzinę, co pół godziny, zależy od parafii, święcenie tych pokarmów. Co w tym roku w takim razie z tym święceniem pokarmów?
Tak, jak będzie wyglądało święcenie pokarmów, jak będzie z naszą święconką, która jest tak wpisana w tradycję wielkanocną.
Dokładnie.
Na to pytanie szczegółowej odpowiedzi dziś jeszcze nie udzielę, ponieważ Te decyzje dopiero się wykluwają i myślę, że do końca tygodnia, tego bieżącego tygodnia, ksiądz biskup podejmie już decyzję ostateczną co do tego, jak Wielki Tydzień będzie wyglądał zarówno w Katedrze Włocławskiej, we Włocławku, jak i we wszystkich kościołach naszej diecezji. Wiemy oczywiście, i to słyszymy z mediów, że Prezydium Episkopatu Polski wydało także zalecenia, rekomendacje, aby pomyśleć o takiej formie tej wyjątkowej, nadzwyczajnej sytuacji, gdzie święconka będzie, czy święcenie pokarmu będzie wyglądało nieco inaczej. To znaczy znowu wracamy do terminu kościoła domowego, że jeżeli nie będzie można przynieść tego pokarmu do kościoła, żeby ksiądz poświęcił, być może wtedy śniadanie wielkanocne w gronie rodzinnym rozpocznie ojciec rodziny właśnie modlitwą błogosławieństwa, bo wiemy, pamiętamy gdzieś jeszcze z dawnych czasów rodzice błogosławili dzieci, ojciec błogosławił domy, pola, a więc moc błogosławieństwa rodziców. I być może właśnie taka rekomendacja co do święcenia pokarmów będzie obowiązywała na ten rok. To jeszcze zobaczymy. Proszę o chwilę cierpliwości, z całą pewnością o tym poinformujemy. Przy okazji zachęcam do korzystania i zaglądania na stronę Diecezji Włocławskiej, na Facebooka diecezjalnego, bo tam na bieżąco zamieszczamy wszystkie niezbędne komunikaty. A jeżeli mogę, tylko jedno zdanie jeszcze, chcę zdementować taką informację, bo pan redaktor o Wielkanocy wspomniał i o Wielkim Tygodniu. Tak. Pojawia się gdzieś pewnie błędnie rozumiana czy przekazana wiadomość, że Wielkanoc ma być przeniesiona na inny termin. Ktoś mówi o wrześniu. Oczywiście uśmiecham się do tego, bo jasne jest, Wielkanocy przenieść nie można. Wielkanoc jest wtedy, kiedy jest. Poprzedza ją okres Wielkiego Postu. Wchodzimy w nią przez Wielki Tydzień, Triduum Paschalne, a kończy się okres wielkanocny uroczystością zesłania Ducha Świętego, więc przeniesienia tego nie ma. Jedynie być może inaczej będziemy świętować, inaczej przeżywać te święto.
Ksiądz mówił, że słyszał plotki o przeniesieniu Wielkanocy na przykład na wrzesień, a ja słyszałem o przeniesieniu Komunii Świętej dla dzieci właśnie na wrzesień. Co z komuniami? Niebawem po świętach, można powiedzieć pół miesiąca mamy maj. Maj kojarzony z Najświętszą Maryją Panną, z pięknymi nabożeństwami majowymi, które gromadzą przy kapliczkach i w kościołach rzesze wiernych, rzesze ludzi, no ale też Komunie Święte.
Tak.
Co Dokładnie, oczywiście, że tak.
Maj to tradycyjny miesiąc dla Komunii Świętych, to oczywiste, tak.
Co w tym roku jeszcze też nie wiadomo z komuniami świętymi.
To znaczy tak, to inaczej niż z Wielkanocą. Termin Komunii Świętych może być przeniesiony, jeżeli zajdzie taka konieczność.
Może być przełożony. Aha.
Odpowiadam od razu, na ten moment nie ma jeszcze decyzji. Dlaczego? Dlatego, że jak powiedziałem wcześniej, czekamy na zarządzenia, jakie płyną ze strony rządowej, ze strony władz sanitarnych. Wiemy, że na razie jesteśmy w tej narodowej kwarantannie, jeżeli mogę użyć takiego terminu, do czasu Wielkanocy.
Tak.
I myślę, że w zależności od tego, co zostanie zarządzone dla społeczeństwa na okres dalszy niż Wielkanoc, jeżeli będą jakieś obostrzenia czy zarządzenia, czy chociażby przedłużenie tego stanu, w jakim się znajdziemy. Mam nadzieję, że to się skończy jak najszybciej, ale musimy zakładać każdy scenariusz.
Oczywiście.
Wtedy z całą pewnością zostaną podjęte także decyzje co do pierwszych komunii świętych. Ja powiem w ten sposób. Nawet gdyby ten czas obostrzeń skończył się z końcówką kwietnia, nie ma żadnego problemu, żeby komunie odbywały się w normalnym terminie, zwłaszcza te w drugiej połowie maja, bo to przecież nie jest jedna niedziela, to jest wiele niedziel. Ale bardzo często tu chodzi też o inne aspekty. Wiemy doskonale, to jest kwestia zorganizowania jakiegoś spotkania rodzinnego, przyjęcia, to jest kwestia takiego przygotowania już dzieci do samej uroczystości i być może na to braknie czasu, ale bardzo serdecznie bym prosił właśnie o cierpliwość. Myślę, że najpóźniej w okolicach Wielkanocy, kiedy tylko rząd wypowie się co do dalszych naszych losów, gdy chodzi o kwarantannę, także i my jak najszybciej poinformujemy, co z pierwszymi komuniami, co z innymi uroczystościami, które w kalendarzu diecezjalnym są zaplanowane.
Księże kanclerzu, jeszcze nie kończymy, bo jeszcze chciałem zapytać o bardzo ważne kwestie, o których w dniu dzisiejszym wiele rodzin nawet może nie myśleć, ponieważ takie rzeczy jak pogrzeb, jak śmierć przychodzą z dnia na dzień, przychodzą nagle, spadają na nas. Pogrzeb kojarzy się również ze zgromadzeniem wiernych. Ja czytałem na stronie diecezji włocławskiej to, co księża zamieścili, iż tu są duże nowości, jeśli chodzi o pogrzeby.
Ale wymuszone sytuacją, dodajmy.
Wymuszone sytuacją, tylko chciałbym, żeby państwo, jako nasi telewidzowie, o tym wiedzieli i byli na to przygotowani, żeby nie było tak, że pójdą do kancelarii załatwiać ten pogrzeb, albo telefonicznie, co jest teraz no niestety wymagane, i się dowiedzą o tych nowościach i będą osoby niektóre złorzeczyły na rzecz księży, proboszczów i tak dalej, a to są odgórne zalecenia. Na przykład msza święta pogrzebowa w dniu pogrzebu, ale bez ciała.
Tak, bez ciała, bez urny, czyli bez trumny, bez urny, niezależnie od tego.
Tak, tak.
Tak, ja może najpierw chciałbym tak nieco uspokoić.
Tak.
Spotykamy się w kancelariach parafialnych, tak przynajmniej księża sugerują i takie głosy mamy z diecezji, że nasze społeczeństwo, w tym i nasi wierni, bardzo rozsądnie i odpowiedzialnie podchodzą do tej obecnej sytuacji, z dużym zrozumieniem także do tych zarządzeń i obostrzeń na ten nadzwyczajny czas wprowadzanych. Nie ma na szczęście, być może gdzieś sporadycznie, ale nie słyszałem o jakichś scysjach w kancelarii, chociażby z powodu ograniczeń związanych właśnie z bezpieczeństwem sanitarnym. I teraz dochodzę do pana redaktora pytania o pogrzeb. Tak, rzeczywiście od tej niedzieli Obowiązuje na terenie diecezji włocławskiej do odwołania. Jest to związane z wprowadzeniem stanu epidemii na terenie całego kraju. Zarządzenie co do pogrzebów. To znaczy, tak jak pan redaktor wspomniał, pogrzeb katolicki będzie odbywał się tylko w wymiarze jednej stacji na cmentarzu przy grobie zmarłego. Wiadomo, mamy te trzy stacje pogrzebowe normalnie, kiedy pogrzeb jest odprawiany, czyli w domu bądź w kaplicy przedpogrzebowej, w kościele i na cmentarzu przy grobie.
W domu, kościele i
W tej chwili tylko przy grobie. Obowiązuje nas to obostrzenie do 50 osób, gdy chodzi o zgromadzenia w kościele, ale także i inne zgromadzenia publiczne. Rekomendujemy, żeby na pogrzeb przychodziła tylko najbliższa rodzina. Proszę zwrócić uwagę, mieliśmy pogrzeb jednego z księży naszej diecezji. Też ksiądz biskup wydał prośbę, żeby właśnie księża nie uczestniczyli w nim, żeby dać możliwość uczestniczenia najbliższej rodzinie, żeby zachować ten przepis 50 osób.
w najbliższej rodzinie.
I w związku z tym msza święta pogrzebowa po ustaleniu z rodziną będzie się odprawiała, jak wspomniałem, bez trumny, bez urny, bądź przed samym pochówkiem, bądź po pochówku, godzina i termin do ustalenia. Natomiast już sama uroczystość pogrzebowa tylko przy grobie, ta jedna stacja. No niestety mamy tego typu sytuację epidemiologiczną.
Przy pogrzebie spytam, co z konduktem na cmentarzu?
Również kondukty są odwołane. Nie ma konduktu, spotykamy się przy grobie.
Przy grobie.
Tak, jest to zalecenie, które płynie z różnych źródeł. My rzeczywiście nasłuchujemy i w postaci różnych zarządzeń i rekomendacji przenosimy to na grunt naszej diecezji. Proszę zwrócić uwagę, no chodzi naprawdę o nasze bezpieczeństwo. Jeżeli w ogóle prosi się nas, żebyśmy pozostali w domach, ograniczyli jakąkolwiek aktywność zewnętrzną, a już nie daj Boże, nie spotykali się w dużych grupach, no to jednak w naszej tradycji, co jest oczywiste, uroczystości pogrzebowe gromadziły zawsze dużo osób i wiązały się no właśnie z przemieszczaniem, z bliskim spotkaniem, a w tych warunkach no stanowi to zagrożenie dla nas wszystkich.
Proszę księdza, zakończymy optymistycznym akcentem, jeśli chodzi, no, od pogrzebu przejdziemy do ślubu. Spotyka się w tej chwili wiele osób, które już od momentu Dnia Wielkanocnego, nawet w samą Wielkanoc miały popodpisywane umowy z lokalami, a przede wszystkim uzgodnione swoje śluby, czyli ten najważniejszy dzień w życiu w kościele. I te śluby już zaraz po Wielkanocy zostały one odwołane ze względu na wiadomą sytuację.
Odwołane przez narzeczonych, dodajmy, bo w kościele nie ma problemu ze strony parafii.
Przez narzeczonych. No, chciałem porozmawiać na ten temat. Ludzie twierdzą, że nie mogą ze względu na pandemię, ze względu na epidemię, na koronawirusa, nie mogą ślubować w tym okresie kwarantanny, że tak nazwę.
Czyli wyjaśnijmy, że ślub może się odbyć. Chodzi, proszę Państwa, o wesela, o przyjęcie.
Tak, nie, <laughs> oczywiście. Nie jest prawdą, że nie można zawrzeć sakramentalnego związku małżeńskiego w kościele w tym czasie.
Właśnie.
Można, można. Ale dlaczego narzeczeni odwołują uroczystości ślubne i przenoszą na inny termin? Nie ze względu na Kościół, tylko ze względu, jak pan redaktor słusznie zauważył, na wynajęte sale, na to, że w tym czasie nie można zorganizować uroczystości weselnej. Więc to są jak gdyby dwa porządki. My oczywiście nie ingerujemy w sprawę wesela, bo to jest prywatna kwestia każdej z par.
Oczywiście.
Natomiast uroczystości ślubne mogą się odbyć, przy czym przy tych zastrzeżeniach i tych obostrzeniach, które w ogóle obowiązują, a więc mała grupa uczestników uroczystości ślubnej w kościele. My w zarządzeniu, które podpisał ksiądz biskup, rekomendujemy jako diecezja włocławska, żeby na uroczystości ślubnej byli sami narzeczeni, świadkowie i konieczna obecność najbliższej rodziny, to znaczy naprawdę ci, którzy rzeczywiście musieliby na tej uroczystości być, ale z całą pewnością nie tak, żeby przekroczyć 50 osób wewnątrz świątyni. Śluby tak, czy w Wielkanoc, czy w jakikolwiek inny dzień, ale z tymi obostrzeniami, jakie ze względów sanitarnych są wprowadzone.
No nie wiem jak dla telewizów, ale myślę, że dla katolika jednak ten ślub jest najważniejszy, a nie wesele.
<laughs> To prawda, aczkolwiek pewnie czasami połączenie tych wielu aspektów prowadzi do podejmowania takich decyzji. Jak powiedziałem, my w to nie ingerujemy, ale z całą pewnością, jeżeli ktoś poprosi o to, żeby zawrzeć związek małżeński w kościele, czy zawrzeć sakrament małżeństwa, żaden ksiądz tego nie odmówi.
Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie, za możliwość wytłumaczenia tutaj ze strony kurii diecezjalnej, czyli tego, można powiedzieć, najwyższego stołka u nas w diecezji tej całej sytuacji, sytuacji bardzo ciężkiej i poważnej, bo nigdy z taką sytuacją się nie spotkaliśmy. Mieliśmy różne epidemie, ale nie na taką globalną skalę, jaką mamy w dniu dzisiejszym. Proszę Państwa, ksiądz kanclerz Artur Niemira był gościem moim i Państwa w studiu Telewizji Kujawy. Ja myślę, proszę księdza, że jeszcze przed świętami się spotkamy, bo te przepisy i przez cały czas się zmieniają. Tak jak ksiądz powiedział.
Tak, my je dostosowujemy do bieżącej sytuacji, do aktualnej sytuacji, więc z całą pewnością chociażby kwestia Wielkiego Tygodnia, ona będzie doprecyzowana i przekazana.
Dokładnie. Dlatego nie mówię dziękuję i do widzenia, tylko mówię do zobaczenia. Dziękuję księdzu za wizytę w studiu. Ksiądz kanclerz kurii Artur Niemira. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.